Gdyby chciano pozbyć się Polski z Unii Europejskiej, to nie ma nic prostszego, tylko zacieśnić sojusz państw obecnej strefy euro i zbudować wszystkie te narzędzia, które proponowane są dla Unii w ramach strefy euro.
Mhm. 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 Mhm.
To w ogóle nie jest w interesie Niemiec, żeby Polska nie była w Unii Europejskiej. Jesteśmy fantastycznym rynkiem zbytu, fantastycznym rynkiem produkcji. Bez problemu się tak naprawdę z nami dogadują, znacznie lepiej niż z Grekami czy z wieloma innymi państwami.
Mhm.
W dwa tysiące czterdziestym roku Europa będzie miała o milion mniej ludzi niż ma dzisiaj, czyli mimo wszystkiego, co się dzieje.
Mhm.
Ameryka będzie miała o pięćdziesiąt milionów więcej, Stany Zjednoczone. Chiny będą miały o dwieście pięćdziesiąt milionów mniej ludzi.
Mm.
Chiny wchodzą w straszny kryzys demograficzny. Kiedy widzisz y, starszych ludzi, którzy nie mają nikogo, bo, bo to pokolenie których starszych osób, które są w tej chwili w domach opieki, mają dzieci.
Mhm. Mhm.
Tak? Ileż twoich znajomych, moich codziennie lata i y, jeździ do matki, do ojca, żeby pomóc, wozi ich na badania, bo jeszcze są.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale już oni sami często nie mają dzieci. Ich nie będzie kto miał wozić. Ponieważ nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości, to z przeszłości powinniśmy czerpać, co powoduje, że ludzie dają sobie radę w kryzysowych sytuacjach. Ten mój największy spór na przykład z klimatystami nie polega na tym, że nie wierzę w to, że się klimat ociepla z tych czy innych powodów. Tego nie wiem. To jest ten spór konserwatystów z progresywistami.
Mhm.
Jak my mówimy, dajcie ludziom szansę, popatrzcie w przeszłość, zastanówcie się, jak y, y, pomóc człowiekowi, uwolnić jego energię, a nie jak ją krępować w obawie, że zrobi coś głupiego.
Kilka dni temu pojawił się w, w Gazecie Wyborczej znowu artykuł o tobie i z takim tutaj tytułem: Kiedyś piewca wolnego rynku, dziś żołnierz Kaczyńskiego.
Hmm.
Studium przypadku Tomka Wróblewskiego.
Hmm. Znaczy tak, rzeczywiście w tych ostatnich wyborach jedyna partia, która miała e, realistyczny jakikolwiek program gospodarczy, to była Konfederacja.
Mhm.
Ale ja pamiętam taką, taki moment, który pewnie też pamiętasz, bo ci nie wypada mówić, że taki mój kolega, który w czasie stanu wojennego się ukrywał, go ukrywałeś w domu na Mazurach.
No. Mhm. W stodole.
W sto, czy w Stodole, tak?
Tak.
Mało kto wie, <laughs> że tam się tak, że ktoś u ciebie w domu ukrywa.
Tak. To dzięki, że mówisz, bo uważam, że mnie nie wypada sobie robić etosu.
Mhm. Tak.
Tomek miał silną osobowość i zachowywał się z ekscentryczną nonszalancją. Wyróżniał się między nami w tym najbardziej pozytywnym sensie. Podczas tych mazurskich pobytów chodził byle jak ubrany, ale to mu jeszcze dodawało specyficznego uroku. Miał potargane rude włosy i złośliwe poczucie humoru, przy tym lekkie poczucie wyższości, które jednak nie irytowało.
Tak, znaczy Ameryka Zbudowała mnie, jeżeli chodzi o myślenie o państwie, myślenie o y, pracy.
Wszyscy Państwo wiedzą, ty, można powiedzieć, no, sprowadziłeś Newsweek do Polski, prawda?
Tak, tak.
I Newsweek, Newsweek Polska to, to, tak, tak, to są, to są twoje.
Newsweek Polska, Forbesa też. Mhm.
I, i powiedz, masz jakiś stan emocjonalny? Patrzysz teraz na Newsweeka pod rządami Tomka Lisa?
Problem jest taki, że tu nie chodzi o zasadę, że jeżeli alkohol jest legalny, to narkotyki też powinny być legalne.
Mhm.
Bo to, że coś jest złe, to nie znaczy, że mamy to zło jeszcze powiększyć o inne zło. Znaczy, może już dosyć.
Że ty, mówiąc o narkotykach, to mówiłeś o zjawisku narkomanii. Ale to tak jakby mówić o alkoholu i mówić o zjawisku alkoholizmu.
Mhm.
Nie każdy, kto zapali trawę raz na jakiś czas, jest narkomanem i nie każdy, kto sobie w weekend pije whisky, jest alkoholikiem.
Tak, alkohol.
Pierwsze pytanie, Marek Jakubiak. Co sądzi pan na temat jednoprocentowego podatku przychodowego zamiast C I T?
No i my też mówimy, jeżeli taka jedna z drugą wielka sieć handlowa od dwudziestu, czasem trzydziestu lat prowadzi tutaj działalność charytatywną i cały czas do tego dopłaca, to dlaczego nie dać jej w ogóle statusu fundacji?
Mhm.
No bo to są ludzie, którzy, <laughs> tak wygląda z ich zeznań podatkowych, że karmią ludzi za darmo, że dopłacają do tego, żeby Polacy mogli robić zakupy w tych sklepach.
Mhm.
Tak? Konserwatyzm y, to nie jest ideologia. Jak z L G B T. Konserwatyzm to jest pewien system myślenia o świecie. Konserwatyzm, jak na ironię losu, zakłada postęp, że on jest wmontowany i on musi następować.
Mhm.
Oni nie chcą postępu, oni chcą, żeby było tak, jak było, tylko żeby mieć pewność, że ktoś będzie za nich płacił. To jest bardzo duży problem w Polsce, ta grupa. I byłem w szoku, bo mamy największą dysproporcję mężczyzn do kobiet. dwadzieścia trzy procent to są kobiety, dziewięć procent to są mężczyźni. Jeżeli w tej grupie dwadzieścia trzydzieści cztery, którzy nie pracują ani nie uczą się. Przypomnę, konkurencja nie jest po to, żeby przedsiębiorcom było lepiej, tylko żeby nam, konsumentom, było lepiej, żeby, żeby przedsiębiorcy musieli walczyć między sobą o klienta.
Mhm. Naszym gościem był pan Sławomir Mentzen.
Hmm?
Jak myślisz o sposobie myślenia, na patrzenia na ekonomię?
No myślę, że bardzo jest, ma klarowny sposób myślenia.
Mhm.
W większości kwestii pewnie jesteśmy podobni, jeżeli chodzi o poglądy ekonomiczne, ale to, co mówiłem o Konfederacji, to tutaj ja nie mam z tym problemu z Konfederacją.
Tak.